Tylko jeden dzień odpoczywali polscy skoczkowie. Dziś w Wiśle przygotowania do kolejnych zawodów Pucharu Świata rozpoczęli Adam Małysz i Łukasz Kruczek.
Zajęcia rozpoczęły się wcześnie, o 8:30. Pierwszy zjawił się Łukasz Kruczek.
Na razie nie widzę jakichś takich problemów, żeby był problem z aklimatyzacją taką powrotną. Na razie czuję się dobrze. Odpoczywam przed kolejnymi startami.
Zaraz po nim przyjeżdża Apoloniusz Tajner i Adam Małysz. Po krótkiej rozgrzewce na specjalnej platformie imitującej rozbieg zawodnicy oddają po kilka skoków, które następnie wnikliwie analizują, oglądając zapis wideo. Tak będą wyglądały następne dni naszych skoczków. Cel treningu jest jasny.
Dzisiejszy trening miał służyć właśnie przypomnieniu tym technicznego elementu odbicia i te elementy tutaj dzisiaj ćwiczyliśmy na takiej zjeżdżalni pochyłej przy szybkości. Bardzo imituje to prawidłowe odbicie na progu skoczni.
Po kilku dniach spokojnych przygotowań tutaj w Wiśle kadra skoczków w najbliższą środę wylatuje na kolejne zawody Pucharu Świata. Dla sportu Jacek Banasikowski, Wisła.